Cześć, witajcie na moim kanale. Kolejną pozycją komiksową, jaką przeczytałem z bohaterów i złoczyńców, jest komiks Sekretna Szóstka, Szóstka z piekła rodem. Tak wygląda grzbiet z oznaczeniem 62. Tył. Komiks nie jest zbyt długi, gdyż ma tylko 6 zeszytów, także czyta się go w miarę szybko. Otwórzmy sobie, zobaczmy, jak wygląda w środku. Są to zeszyty nie tak bardzo stare, okropnie, bo z 2006 oraz 2007 roku, 2008 jeszcze jeden jest, Geneza Deathstroke'a. Oczywiście nie są to najmłodsze zeszyty, ale nie takie stare, jak mieliśmy w tej kolekcji. Słuchajcie, króciutko, może troszeczkę, króciutko, może nie tak króciutko, wstęp zostałem dla Was, o czym mamy tutaj fabułę. Z popiołów nieskończonego kryzysu wyłania się nam sekretna szóstka. Banda gotowych do każdej zdrady i wybicia podstępnego noża w plecy, połączonych ze sobą przez kapryśny los indywiduów, które uczyniły ze sprzymierzenia łotrów w tak wciągającą lekturę, czy wciągającą, to się okaże. W historii zatytułowanej Sekretna Szóstka z piekła rodem Catman, Deadshot i Skandal i Raiden zostają posłani na misję wraz z dwójką zupełnie nowych, całkiem nowych członków grupy. Na misję, której jedynym celem wydaje się sianie zamętów oraz rozpaczliwe utrzymywanie się przy życiu. Jakby tego było mało, tropem naszych bohaterów mimo woli podąża żądny zemsty, mikry ciałem, ale wielki duchem doktor Psycho oraz pragnący zgoła czegoś innego, choć równie mściwy Vandal Savage. No właśnie, tyle o fabule. Słuchajcie, już mogę Wam od razu powiedzieć, że ten komiks jest kompletnie nie dla mnie. Historia w nim tutaj przedstawiona, ona mnie w ogóle nie wciągnęła. Od początku, słuchajcie, troszeczkę ten komiks jest też momentami przegadany. Sama ta fabuła tego komiksu, ona w ogóle, że tak powiem, nie wkręca. Jest troszeczkę, bym powiedział, momentami zawiła i niezrozumiała w moim odczuciu. Bohaterowie, pójście, co tu robi w ogóle jakiś szalony kapelusznik, czy to jest kapelusznik z Batmana? Powiedzcie mi, bo ja czytając ten komiks, szczerze mówiąc, nawet sam się zastanawiałem, czy to jest ten kapelusznik z Batmana. Mamy tutaj kota w butach jakiegoś, mamy tutaj, no wiadomo, Catmana znamy, Deathstroke'a też znamy, ale jest tu też kilka postaci, których po prostu zielonego pojęcia nie wiedziałem, kto to w ogóle jest, chociaż w komiksach siedzę długo. Słuchajcie, ma ten komiks takimi może króciutkie <laughs> momenty, fajne, ale To jest naprawdę zbyt mało, żebym mógł pozytywnie ocenić ten komiks i w pozytywny sposób Wam go polecić, tak? Bo w moim odczuciu ten komiks kompletnie jest nie dla mnie. Czytając go momentami, po prostu ja się męczyłem, powiem Wam szczerze. Przeczytałem sobie dwa zeszyty, chociaż komiks składa się z 6 zeszytów, jest bardzo krótki, to ja po prostu przeczytałem dwa zeszyty, musiałem sobie trochę odsapnąć od niego, bo się męczyłem, no po prostu ta pozycja nie jest po prostu dla mnie. Także no, możecie już być po prostu, co do mojej opinii, wiecie, co jaką opinię po prostu podejmę, bo uważam, że tak komiks nie jest dla każdego. Przede wszystkim ten komiks na pewno nie jest, słuchajcie, dla osób, które siedzą krótko w komiksach. Nie są tak wkręceni, bo są to bohaterowie, są to postacie, można powiedzieć, trochę z takiej drugiej ligi. No i oczywiście są też tutaj, których nie znamy, których po prostu ktoś może nie znać i może się tu gubić. Oczywiście są tacy, którzy, wiadomo, Deathstroke'a się zna, znamy Wildcata, tak? Ale są jest kilka takich, które po prostu, no, ja na przykład nie wiedziałem, co to w ogóle jest, no. Dziwny komiks, dziwna historia, powiem wam, naprawdę dziwny, dziwnie się to wszystko czyta, mi się to bardzo dziwnie czytało. Słuchajcie, co do samej kreski, tak jak widzicie, uważam, że komiks jest bardzo ładny. Komiks jest bardzo ładny, jest co popatrzeć, jest ładnie narysowany, fajnie dobrane kolory, fajne kadry, z tym nie mam się do czego przyczepić. Pamiętajcie zawsze, że moja opinia jest opinią tylko moją i moje odczucia mogą być zupełnie inne dla innego czytelnika. Oczywiście staram się Wam pomóc i pokazać, czy ten komiks jest przystępny. Ja uważam, że ten komiks nie jest przystępny. Ten komiks nie jest z pewnością dla każdego. Tylko podkreślam, to jest i wyłącznie moja decyzja. W moim przekonaniu w każdym razie nie mógłbym tego komiksu polecić zdecydowanie. Powiem szczerze, że spodziewałem się naprawdę czegoś fajnego z tej historii. Już nie mówię o tych postaciach, które są też nieznane, ale też o tym, że myślałem, że naprawdę będzie tutaj... Dużo lepiej mi się to czytało, powiem Wam. Szczerze mówiąc, to czytałem, czekałem na ten komiks. Oczywiście to jest premiera u nas w kraju i to jest na pewno na plus. Ale pod względem fabularnym to po prostu w ogóle nie jest moja bajka. To jest i wyłącznie tylko moja ocena. Słuchajcie, na końcu komiksu mam jeszcze coś fajnego. Coś tam zaznaczyłem, nie wiem co. To znaczy mamy coś takiego fajnego pokazane, geneza Catmana, czyli krótko opis, kim on jest, jakie ma moce i geneza Deadshota. Deadshota to chyba każdy zna, także jest geneza, ale chyba Tę postać chyba doskonale każdy zna. Szkoda właśnie, że tylko mamy dwie postacie tutaj, tak powiem wam, przedstawione, taką genezę krótką, bo jeżeli byłoby tego więcej, byłoby fajnie. Oczywiście troszeczkę dodatków, to zostawiam dla Was. I zapowiedzi, no to już wiecie z moich unboxingów. Słuchajcie, zdecydowanie w moim odczuciu ten komiks ja nie mogę polecić. Napiszcie mi koniecznie, jakie jest wasze zdanie i co wy o tym sądzicie. Dla